Cześć! Witajcie na moim kanale. Ja jestem Mesi, a to kolejny odcinek wyzwania dziesięcioleci lata 60. I witam się z Wami u Wandy i właściwie całej naszej rodziny Nakamura, takiej dosyć nietypowej rodziny jak na lata 60. Nie tak moglibyśmy to sobie wyobrażać. Mamy tutaj trzy kobiety. Tak właściwie mamy też, można powiedzieć, już trzy pokolenia. Jeśli chodzi o naszego malutkiego Ryana, który no oczywiście leży tutaj na podłodze, ale leży na tej podłodze tylko dlatego, że zrobiłam tu maluśkie przemeblowanie. Chciałam, żeby młody miał tutaj swój kącik. No myślę, że wiecie, babci Margaret też na tym bardzo zależy. Skarbie, jak ty się czujesz? Dobra, Wanda, chodź no tutaj nakarmić tego malucha. Ja już tu może ściany obniżę. No, nakarmisz go? Kołysz niemowlę. Dobra. Liczę, że to się w końcu uda, bo muszę też trochę zadbać tutaj o naszą Wandę. Jak już widzieliście... O, no widzę, babcia była szybsza. Świetnie. Podnieś. No, będą się teraz biły o to dziecko. <laughs> Ja widzę, że po prostu Maggie uwielbia małego Ryana. No ale dobra, już mniejsza z tym. Tak, jak widzieliście, zyskaliśmy pracę. Zyskaliśmy pracę, będziemy pracowali po prostu w biurze jako, no, zwykła sekretarka, tak? Wiesz co, zostaw, zostaw to. Jak Maggie tak bardzo chce się małym zajmować, to niech się zajmuje. Ty może zajmij się innymi sprawami. Weź sobie, skorzystaj z toalety i weź sobie resztki. A Maggie niech rzeczywiście może nakarmi młodego, opieka, nakarm, karm z butelki. Bo on jest głodny i brak przytulania. <laughs> Maggie, coś ty narobiła. Tak, już zaraz wam tutaj pokażę całą naszą fantastyczną karierę. Tylko najpierw Maggie niech nakarmi naszego wygłodniałego dzieciaka i może w drugim kroku niech po prostu się przebierze. Oj dziewczyno, dobra, weź się przebierz, bo ty będziesz tutaj latała w tym stroju kąpielowym. Wiecie, ja jej nie bronię chodzić <laughs> w bikini, korzystać z basenu, no ale bez przesady. Dziewczyny w międzyczasie sobie tutaj gadają i widzę, że znowu mam tą taką tendencję, że Simowie wobec siebie są złośliwi, ale nie wiem, one w ogóle ze sobą nie rozmawiają, a niby jakaś złośliwość nam tutaj wzrasta. Co ty byś tu chciała? Dobra, tą butelkę odłożymy tutaj. Babcia to tutaj na całego zajmuje się Ryanem. <laughs> Opieka, opieka, co my mogli... Nie, no ty go nie adoptujesz, on już jest adoptowany. Wręcz zabawkę, pogawędka aktywności. Co ja mogłabym tutaj zrobić? Mogłabym podziergać. Już wam... A, miałam wam pokazać, tak w ogóle, naszą pracę. Zastanawiałam się, wiecie co, czy nie ściągnąć sobie jakiejś pracy z modów, po prostu pracy sekretarki, ale postanowiłam, że wykorzystam sobie tą karierę oddanych pracowników i po prostu zrobiłam tak, że dziewczyny są gdzieś tam na pierwszym, drugim levelu, że tak to ujmę, sekretarki. Jeśli chodzi o Julie, to Julie jest chyba na czwartym poziomie, ponieważ ona jest szefową sekretariatu. Mam też dwie simki od was, czyli Doris, która nie pamiętam już dokładnie jej zawodu, ale jeśli chodzi o obie dziewczyny, o Doris i o Gretę. Greta pamiętam, że chce być pielęgniarką, chce pracować w szpitalu. No to jeśli chodzi o dziewczyny, to dla nich to jest taka praca, powiedzmy, chwilowa, dorywcza. To nie jest spełnienie ich marzeń. Dziewczyny studiują w międzyczasie i no, będą się gdzieś tam na pewno starały o trochę lepsze prace. No dla nas w tym momencie no, to jest jedyna opcja. No i poznaliście też Harry'ego, Harrisona, który jest naszym szefem. No i stara się być taki wspierający i miły dla Wandy. Ja może już tutaj wrzucę to życie. Dziewczyno, co ty tutaj? Weź idź. Matko, dobra, niech ona może tu posprząta i niech może Wanda zajmie się też i sprzątaniem tu na dole. Niech czymś zajmie ręce. Tak, a ja wracam do tematu Harry'ego. No, bo jak zapewne również zauważyliście, no nie byliśmy z Harrym do końca szczerzy. Wiecie, Wanda ma swoją przeszłość, jest samotną matką. Lata 60. na pewno nie były łatwe w takich sytuacjach. No, do tej pory nie są, no ale tam można powiedzieć podwójnie trudne. Więc no, wspólnie z rodziną wymyśliliśmy tutaj taką mistyfikację, że mąż Wandy służył po prostu na wojnie w Wietnamie. Niestety nie przeżył i osierocił swojego synka. No i niestety Wanda jest tak naprawdę bardzo młodą wdową. Nie wiem, co ona ma zamiar zrobić, jak wyjdzie na jaw druga ciąża, o której na razie nikt tak naprawdę nie wie. No ale No chyba, że dobrze się to z czasem zgra. Dobra, weź go pocałuj na dobranoc i zajmij się życiem. No więc może być <laughs> ciekawie pod tym względem. I co? No i jutro, w sobotę, wybieramy się na randkę w ciemno z Jerrym, z kolegą z pracy Rogera. No i zobaczymy, wiecie, Wanda potrzebuje kogoś, przynajmniej tak całej rodzinie się wydaje, że no, żeby to jakoś, wiecie, po ludzku wszystko wyglądało, tak żeby ludzie nie gadali, <laughs> no to Wanda potrzebuje tutaj przykładnej rodziny, czyli męża, tak. I myślę, że dzięki temu Maggie będzie spała spokojnie. Póki co powiem wam szczerze, że między dziewczynami jest całkiem nieźle. Nie jest wcale tak tragicznie. Wanda jak na razie, jak widzicie, ja jej to tutaj zostawię. Ona miałaby ochotę po prostu nigdzie nie wychodzić, nie rozmawiać z żadnymi ludźmi, nie wchodzić w żadne inne <laughs> interakcje niż tylko te rodzinne, więc niech to tak może pozostanie. O, Wanda, weź może jeszcze tutaj podlej teren, nie. Sprzedaj wszystko. Trochę kasy nam się przyda. Powiedzmy, że wiecie, sprzedajemy te róże do lokalnego sklepu spożywczego, oczywiście cichaczem, bo Maggie to pewnie chyba zapadłaby się pod ziemię, gdyby miała komukolwiek przyznać się do tego, że jest zmuszona <laughs> wykonywać jakąkolwiek pracę. Słuchajcie, ja tutaj dam nie wyłącz, automatyczne przełączanie. I może nawet nie tyle. Co? Wyłącz to światło. O. Wolałabym, lubię jak wiecie, w pomieszczeniu.
Sna. Topiga.
O nie, mały się obudził.
Hanabi. Snope Fleeza.
Słońce, dlaczego ty nie śpisz? Chodź tutaj, użyj sobie pieluszki.
Viva Deso. Aminu.
Chociaż tyle. Jeśli chodzi o Pamelę, to pomyślałam, ej, czy ktoś tu w ogóle odkurzał? No nie. No ale dobra, wracając do Pameli, pomyślałam, że Pamela zajmie się pisaniem. Nawet mi to do niej pasuje. Ona lubi takie kreatywne zajęcia. Wcześniej w szkole malowała, ale wydaje mi się, że już ten temat jej się trochę znudził. Teraz zajęła się pisaniem. Na razie nie piszemy żadnych książek, po prostu sobie trenujemy tylko pisanie. O matko, dziewczyno, chodź tu, poodkurzaj to i weź i z tym zrób porządek. Ja w ogóle nie wiem, jak ona tutaj poodkurzała, skoro tutaj jest tragicznie. No ludzie, no.
No dobra, kontrola jakości. Powiem Wam, że dywan lśni. Jest idealnie po prostu. Patrzę jeszcze na górze. No oprócz tej psiej kupy to też jest całkiem nieźle. Więc spoko. O, babcia kąpie malutkiego Ryana. Wanda widzę, no ona po prostu musi cały czas pilnować tego, co się tutaj dzieje. Calusieńki czas. I tak się zastanawiam, czy ja tutaj nie wepcham przypadkiem łóżka dla Wandy, ale nie, na razie myślę, będziemy tutaj spać. Idź spać, dziewczyno. Połóż się. Powiedzmy, że wiecie, Maggie ze względu na to, że Wanda była w pracy. O Boże, on jest taki uroczy. <laughs> Muszę wreszcie opublikować ten filmik z modzikami dla niemowlaków dziesięcioleciowymi, bo trochę się namęczyłam z tym i może wreszcie w tym tygodniu mi się uda to zrobić. Ale póki co, no niepotrzebnie go trochę tutaj włożyłaś, bo teraz położymy go spać. On na razie jest... Nie, no jest świetny. A, ty jeszcze... Nie, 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 no dobra, dobra, nie kładź go, nie kładź. Słuchaj, najpierw go jeszcze nakarm może. O, można wziąć drzemkę z maluchem. Ale to... Dobra, najpierw go nakarm. Dziewczyno, co tu się dzieje? Dobra, chodź no tutaj. Pamela osiągnęła prawdziwy literacki kunszt. Czy powinna zawrzeć na piśmie fakt, że lubi pisanie? Okej, no jak lubi, to lubi. Bardzo mnie to cieszy. Chodź tu, dziewczyno. Ty musisz o siebie zadbać. Weź sobie resztki. O, wybredność w jedzeniu? Ale ty mleczko dostałeś. Skarbie. I nie jakieś co to takiego. Aha, bo on pewnie wolałby, wiecie. Naturalnie tutaj od mamy nakarm. Karm z butelki. Nie, niestety. No musimy, nie mamy wyjścia. Zaraz z tobą wyjdziemy na spacer. Pamela z tobą pójdzie, tylko niech skorzysta z toalety i niech coś zje. No, no, no. No nie, no weź. No, je, ale taki, nie wiem, mało przekonujące jest to dziecko, jeśli chodzi o to mleko z butelki. Nie bardzo mu chyba podchodzi, widzę. Dobra, babcia, już chciałam powiedzieć mama. <laughs> Babcia cię tutaj położy. Maggie zadowolona, bo ma co robić. Połóż go tutaj, Maggie. A my tutaj sobie zjemy i gdzie jest nasz Buddy? I Pamela, zabierasz Buddy'ego. Opieka, wyprowadź na średni spacer. Jutro jest wolne, więc możesz się przejść. O, i zaraz tutaj musimy uzupełnić temat.
Ale najpierw tego małego. Pocałuj na dobranoc. No, skarbie, kładziemy się spać. Chcę śpiulkać, to śpiulkaj. <laughs> Kto ci tego zakazuje? <laughs> Ale ja wiem, tak to już jest. O matko, co za łzy. <laughs> Czas na babcię. Idziemy spać. Wałki nałożone. <laughs> Świetnie, ale Ryan to rzeczywiście, Ryan to chyba będzie drama queen, jak dorośnie. Patrzcie na te łzy. Prawie wszyscy śpią, jeszcze tylko Pamelę muszę położyć spać, ale my na razie poszliśmy sobie troszeczkę oczyścić umysł. Należy nam się tutaj mały spacer z Buddym. Buddy już jest, wiecie, u schyłku życia tak naprawdę. O, i chyba już niedługo będziemy się z nim żegnali, chociaż nie wiem, czy ja go przypadkiem jakoś sztucznie tu nie przytrzymywałam przy życiu. Czy ona rozmawia z duchem ojca? Nie. I on jest rozgniewany! <laughs> O matko! Jak zwykle. Tradycyjny George. Po prostu. Jaki inaczej mógłby być duch George'a, jak nie rozgniewany? No dobrze. Oficjalnie już kładziemy się spać i widzę się z wami rano. Maggie wstaje razem z kurami. Jest godzina 5:45. Ogarniamy się. Myślę, że przygotujemy dla całej rodziny śniadanie. Czy ja bym chciała co? O matko, dobra, wyrzuć zepsute jedzenie. To po pierwsze. A po drugie ugotuj. Coś takiego, wiecie, bardziej klasycznego typu jajka na toście dla rodziny. Chyba przydałoby nam się, no z tą torebką to cię trochę poniosło. Chyba przydałoby nam się wysokie krzesełko. O, proszę. Mamy dziękczynienie dzisiaj. Nie, to my dzisiaj raczej bez imprezowania. Będę musiała przenieść to święto. W ogóle na nie nie popatrzyłam. W przyszłym odcinku może zrobilibyśmy sobie imprezkę rodzinną, bo dzisiaj miałam trochę tutaj do poogarniania. I tak, w przyszłym odcinku w niedzielę zrobimy imprezę. Sobota, dzisiaj Wanda się spotka na randkę. Chodź tu, dziewczyno, chodź, chodź, chodź. Weź ty, załatw się gniewnie, niech będzie. Wahania nastroju drażliwa, niesprawiedliwe, okej, żałoba i żałoba, dlaczego ja? Okej, ona, no ja wiem, o co jej chodzi. Dziewczyna ma do tego całkowite prawo, ale tak, ty nie chodź w bieliźnie, chodź tu, zmień strój, bo ty tu chodzisz z tym brzuchem, matko, on jest taki widoczny. Nie to, że wiecie, w tej sukience się nie rzuca w oczy za bardzo ten brzuch, ale no dobra, wygląda to troszeczkę lepiej. Weź opieka, nakarm, karm piersią. I wrzucimy małego tutaj. Chociaż chyba przydałaby mi się jakaś normalna mata.
Tak mi się wydaje, bo na tej on może tylko leżeć. Skarbie, ty chyba już możesz wstać. Chodź tu, weź sobie też porcję. A Boże, ta teraz będzie mi chodziła wkurzona. No trudno, takie życie. Świetnie mi się tutaj nastroiłaś na randkę, po prostu idealnie. Tak, Wanda pokazuje całemu światu, że jest zła. Odkładamy Ryana i idziemy jeść. Weź sobie porcję. Dziewczyny już tutaj pokończyły. Czy ciebie coś tutaj? Chyba tak, chyba coś cię tu wypryszczyło, młoda. Zaraz z tym zadziałamy. Tobie brakuje zabawy, więc myślę, że randka ci się jak najbardziej przyda.
Blah, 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 blah.
Porozmawiajmy.
Arvin.
O nie, broń Boże, nic z tych rzeczy. Zabawne.
Vajana, Dorna.
Nie, dobra. To musimy zrobić tutaj interwencję z drugiej strony. Maggie to chyba gdzieś wychodzi. Tak mi się wydaje. Zabawne, dowcipy, hermetyczny dowcip. Weź pożartuj z nią, może troszeczkę rozładujemy tą sytuację, skoro widzimy, że jest taka nabuzowana. No i co, ty nawet nie chcesz porozmawiać ze swoją siostrą? Pochwal strój. O, no, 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 że ładnie wygląda w sukience.
Oh,
O, charyzma, charyzma. O, dobra.
Roy!
Zapytaj o ciążę. Nie, udam, że nawet tego nie widziałam. Nie widziałam tego. Napełnimy miskę. Dla Badiego. Co się dzieje?
Dushel. Zobe. Ponka Inazor.
No, skłam na temat kariery zawodowej?
Biba. Johnny Boba.
Aha, ty...
Accusip.
Ale kto komu kłamie? Ty kłamiesz, tak?
Hey? Twimbo Noosh. Kalona Mog.
Ale co ty możesz tutaj ściemniać o tej robocie?
Ula. Benjip Senfe.
Dziewczyno?
Hannah Bola. Snurves.
Wanda naprawdę, ja ją chyba muszę gdzieś zamknąć, bo widzę, że ona wyżywa się tutaj tylko na swojej siostrze.
Narfla Yesu. What Desor.
Mam wrażenie, że tutaj gdzieś tam są jakieś napięcia między dziewczynami.
Yes, Samba Pony. Zor.
Może my grzecznie tutaj po prostu posprzątamy.
Prita Flimamore?
A Wanda, skarbie, może ty po prostu zobacz, że chyba nie o to chodzi, tak? Nie powinnaś w ten sposób zachowywać się wobec swojej młodszej siostry. Czy ty śpisz? Tak. Ryan śpi. Znowu. Nie powinnaś się tak wobec niej zachowywać. Idź, uspokój się troszeczkę przed tym lustrem. A ty zostaw to, dziewczyno, i weź posprzątaj po śniadaniu. To raz, dwa, to schowamy do lodówki. Jedzonko jest. No dobra, myślę, że jest całkiem nieźle. Wiecie, to jej tak łatwo nie zejdzie. Ja się nawet tutaj nie oszukuję, nie? Niech ona jeszcze trochę spróbuje po prostu się uspokoić przed tym lustrem, bo No, nie chcę nic mówić. Ale jeszcze mamy pół dnia przed sobą, a nasza randka będzie około godziny 18. No i moi drodzy, za chwilę na cutscence poznacie kolejnego nowego bohatera. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie, żeby być na bieżąco z tą oraz moimi innymi seriami. A ja już się z Wami żegnam. Do następnego. Pa!